Czy nadal istnieje pojęcie uzależnień krzyżowych? Jak wygląda praca terapeutyczna w takim przypadku? Pojęcie uzależnień krzyżowych oczywiście dalej istnieje i tutaj wydaje mi się, że to pytanie może wynikać z tego, że faktycznie istnieje zamieszanie, jeżeli chodzi na takie rozróżnianie, czym jest uzależnienie krzyżowe, a czym jest uzależnienie mieszane. Obecnie mamy na oddziałach psychiatrycznych, na oddziałach odwykowych i w takiej pracy profesjonalnej taką sytuację, że coraz częściej trafiamy na młode osoby, które są uzależnione od kilku rzeczy naraz. Czyli to już nie jest takie proste uzależnienie, że na przykład przychodzi alkoholik i tyle, tylko bardzo często jest tak, że przychodzi taki młody człowiek i on poza alkoholem jest uzależniony, załóżmy jeszcze od jakichś leków uspokajających, no ale ponadto bierze narkotyki, te narkotyki załóżmy są o działaniu pobudzającym albo nawet to są jakieś środki halucynogenne. Czyli kiedy my mamy do czynienia z taką sytuacją, że osoba jest uzależniona od kilku substancji naraz i te substancje mogą być o zupełnie innym działaniu, czyli one nie są z tej samej grupy, no to wtedy możemy mówić o uzależnieniu mieszanym. Natomiast uzależnienie krzyżowe to jest takie bardzo specyficzne uzależnienie i ja może najpierw tutaj przywołam definicję, a potem ją wytłumaczę. Uzależnienie krzyżowe to termin farmakologiczny, czyli proszę zobaczyć, to będzie ważne, że tu już się zawężamy do takiej kwestii farmakoterapii, stosowane dla opisania zdolności jednej substancji do wytłumiania objawów zespołu abstynencyjnego wywołanego odstawieniem innej substancji i podtrzymywania w ten sposób stanu fizycznego uzależnienia. Czyli proszę zobaczyć, to będzie dotyczyło takiego zjawiska, kiedy osoba, załóżmy, chce wychodzić z uzależnienia, chce sobie jakoś z tym poradzić, albo nawet nie chce, ale załóżmy jest do tego zmuszona na przymusowym odwyku, no i w związku z tym ona ma ten zespół abstynencyjny, czyli odczuwa te negatywne skutki w swoim organizmie w związku z tym, że ona już odstawiła ten przedmiot uzależnienia i na przykład zaczyna stosować jakieś leki, które mają podobne działanie, co załóżmy ten alkohol, czy ten narkotyk, czy ten inny przedmiot uzależnienia. No i w związku z tym jest jej łatwiej jakoś sobie z tym poradzić, no ale właśnie zaczyna się uzależniać od tej drugiej substancji. Czyli na przykład, nie wiem, alkoholik zaczyna stosować relanium, czy tam inne pochodne benzodiazepiny, bo tak najczęściej to jest. No i w którymś momencie on się od tego relanium uzależnia. I wtedy mówimy o uzależnieniu krzyżowym. Natomiast to, że ktoś się niejako niezależnie uzależnił od innych substancji, no bo zażywał i to, i to, i to, i w każdym przypadku wykształcił się mechanizm uzależnienia, to jest po prostu uzależnienie mieszane. I teraz jeżeli chodzi o pracę terapeutyczną, to jest naprawdę bardzo szeroki fragment.
To, co tutaj jest ważne w tych uzależnieniach mieszanych, to jest przede wszystkim taka rzetelna diagnoza, żeby dokładnie zrozumieć, od czego i od kiedy dana osoba jest uzależniona, no bo może być tak, że jak osoba jest uzależniona od kilku rzeczy, to na przykład dostrzega tylko ten taki najważniejszy albo najbardziej powszechny dla niej w tym momencie problem, czyli że załóżmy dostrzega, że jest uzależniona od jakiegoś narkotyku, ale już nie dostrzeże, że jest uzależniona od alkoholu, no bo ten alkohol pełni rolę drugorzędną, najważniejszy jest ten narkotyk, a ten alkohol to tak trochę na dokładkę. No i też na przykład nie zauważa, że jest uzależniona od jakiegoś leku, no bo też ten lek bierze tylko jak już sobie załóżmy nie radzi właśnie z czymś tam, no a że sobie zaczyna coraz częściej nie radzić i że ten lek to już tak naprawdę musi brać, to też nie zauważa. Czyli tutaj naprawdę taka kwestia rzetelnego wywiadu diagnostycznego, no i w ogóle określenia, od jakich substancji, w jakim czasie ta osoba jest uzależniona. I to, co tutaj też jest ważne, to niestety my teraz coraz częściej mamy do czynienia z nową generacją narkotyków, z nową generacją substancji uzależniających i czasem to jest naprawdę też takie dochodzenie, co to w ogóle jest za substancja, tym bardziej, że no dopalacze cały czas funkcjonują, też coraz częściej wprowadzane są też na polski rynek narkotyki syntetyczne, czyli już nie takie tradycyjne, tylko takie produkowane od początku do końca w laboratoriach, z dość czasem nawet dla samych zażywających niejasnym składem. No więc tutaj też określenie w ogóle, jak działa dana substancja, jakie ona skutki takie krótkofalowe i długofalowe może powodować, no i czasem też taka kwestia detoksykacji, bo ona czasem naprawdę może trwać tygodniami, jeżeli nie miesiącami, żeby powiedzieć, że ktoś naprawdę jest w cudzysłowie czysty, czyli że w organizmie już mu ta substancja nie krąży. Więc tutaj to by było takie kluczowe. No a jeżeli chodzi już o taką samą pracę stricte terapeutyczną, no to obecnie w leczeniu uzależnień promuje się ten model tak zwany biopsychospołeczny, czyli który nie tylko uwzględnia, no właśnie, na przykład te uwarunkowania biologiczne, które też są bardzo ważne, ale jak sama nazwa wskazuje, uwzględnia też kwestie psychologiczne danej osoby, no i uwzględnia też kwestie społeczne. Czyli to jest takie bardzo szerokie, holistyczne spojrzenie na funkcjonowanie człowieka, gdzie no często też jest potrzebna taka praca wielu specjalistów, czyli połączenie pracy, nie wiem, załóżmy psychiatry, psychoterapeuty, diagnosty, psychologa, no i załóżmy jeszcze jakiegoś terapeuty środowiskowego. Bardzo by było ważne, żeby tutaj taką współpracę podejmować i żeby to była taka praca z różnych perspektyw i z różnych stron, no żeby ta osoba była w stanie skutecznie z takiego uzależnienia wyjść. Czyli nie skupiamy się tylko na jednym aspekcie, na przykład tylko i wyłącznie na terapii psychologicznej, bez uwzględnienia tych takich czynników stricte fizjologicznych, neuronalnych, związanych z powstawaniem uzależnienia, ale też z drugiej strony Nie ograniczamy się tylko do wizyt u psychiatry i na przykład tego, żeby tego wsparcia psychicznego, czy też załóżmy edukowania rodziny i prezentowania, jak rodzina sobie może radzić z tym uzależnieniem członka i wspierania tej rodziny. Nie odchodzimy od niczego, tylko staramy się w miarę możliwości oddziaływać jak najbardziej szeroko, no żeby to przyniosło po prostu jak najlepsze rezultaty.